No to witam serdecznie. Dzisiaj ze mną jest Panda.
Siemano.
To jest aktualnie chyba mój ostatni live na tym kanale. Powiem pod koniec live'a. Bo o co chodzi, bo coś planuję. Nowy na koleje.
Okej.
A tak szczerze, jak mam szczerze mówić, to ten kanał jest po prostu gówniany. Praktycznie na nim nic fajnego nie było. Poza kilkoma filmami. I ten... Założyłem nowy kanał. Jak chcecie, to wbijcie LODZIO320. Planuję jakby zrobić teledysk Eminema, ale w Fortnite. Nie no, spamer.
A jeszcze nie wylądowałem. <laughs>
<laughs> Dopiero. Dopiero się wylądowało.
O, mam P90. Pociąg będzie za 20 sekund.
To i mnie restartuj od razu.
Pobiorę twoją kartę i... Nie, pojadę chwilę pociągiem i zrestartuję się.
No nie, bo potem na pociąg nie wrócimy, a tak zdążymy jeszcze na pociąg. Idź szybko mnie zrestartować. Już pociąg dojeżdża. Dobra, restartuj mnie. Najwyżej się dobiegnie. Postaw... Dawaj.
Dobra, się dojedzie Rocket League'em. Ja nie będę jak Pro Martin. <laughs>
Czekaj, bo ktoś coś na live napisał.
No i na co nawalać?
Uciekł.
No i na co strzelasz tylko złomu?
Ej, zabiją mnie od razu. Kurde.
Ej, zabiłem, zabiłem! Powaliłem!
A mnie jakiś typ gania.
Lila Quick.
Dobra. Zaraz zobaczę ten komentarz, że jakiś typ biega. Fortnite to już nie Fortnite.
Jak ty się nazywasz?
Ja nowy kanał. Nowy kanał.
Nie, stary. No ten, co teraz?
Miałem się jakiś... Co, to jakiś ty. Zabiłem go.
A ja jednego powaliłem.
Kurde, mam przewalone.
A ja jednego powaliłem.
<laughs> Wiesz, co napisał?
O.
Gnipek napisał: Logic, ty grubasie, panda to frajer.
Nipex?
No.
Jak ty się nazywasz?
Gnipek napisał: Logic, ty grubasie, panda to frajer.
Nipex? Jak ty się nazywasz?
Gnipek napisał: Logic, ty grubasie, panda to frajer.
Dobra, jak ty się nazywasz?
Miałśniak 357.
Ja? A, dobra. Ja? A, dobra.
Nie no, Gnipek, że aż takie komentarze pisze. Dobra. Chciałem tylko powiedzieć, że żebyście wbijali na nowy kanał, który powstał, pisałem. I to koniec.